Cześć, w tym filmie zajmiemy się rozwiązaniem sprawdzianu z tematu ruch prostoliniowy na poziomie rozszerzonym. Przed obejrzeniem radzę najpierw samodzielnie rozwiązać sprawdzian, znajdziesz go na stronie LiczBit, link podany w opisie. Zadanie pierwsze. Moneta spadła z parapetu okiennego i po odbiciu od podłogi wzniosła się na wysokość 10 cm. Wysokość parapetu jest równa 90 cm. Podaj współrzędną położenia monety, gdy leżała na parapecie, w chwili zetknięcia z podłogą i gdy wzniosła się na wysokość maksymalną. Skieruj oś liczbową pionowo w górę i przyjmij punkt 0 na powierzchni parapetu, czyli mamy taką sytuację, że mamy oś liczbową. Powiedzmy, że tu jest parapet, więc on jest na wysokości 0. Punkt 0 jest na powierzchni parapetu, więc tu mamy parapet. No i jak moneta leży na parapecie, no to ona jest właśnie na współrzędnej dokładnie 0, na wysokości 0. Natomiast następnie w chwili zetknięcia się z podłogą, czyli podłoga gdzieś jest niżej, no i skoro tu mamy 0, a wiemy, że wysokość parapetu jest równa 90 cm, to znaczy, że ten poziom będzie na minus 90 cm, więc taka będzie odpowiedź do podpunktu B. No i podpunkt C, gdy wzniosła się na wysokość maksymalną, wiemy, że odbiła się i wzniosła się na maksymalną wysokość 10 cm, czyli 10 cm od podłogi. Tu będzie 10 cm, to znaczy, że ona będzie na poziomie minus 80 cm. Tu też możemy dodać centymetrów. No i to są odpowiedzi do zadania pierwszego. Zadanie drugie. Samochód stoi 15 metrów przed znakiem drogowym. Kierowca zaczyna manewrować samochodem. Kolejne współrzędne przemieszczeń mają wartość minus 30 metrów, 10 metrów, minus 20 metrów. Oblicz współrzędną całkowitego przemieszczenia samochodu, jego położenie po zakończeniu manewru i drogę, jaką w czasie przejechał. Przyjmij, że znak drogowy znajduje się w początku układu współrzędnych, a współrzędna początkowego położenia samochodu jest dodatnia. Proponuję sobie zrobić jakiś rysuneczek na osi liczbowej, jakby to wyglądało. Mamy oś X. Powiedzmy, że mamy nasz znak w tym miejscu. Niech to będzie nasz znak. No i on jest w punkcie 0, w początku tej osi. I mamy, że samochód stoi 15 metrów przed znakiem i jeszcze mamy powiedziane, że Znak drogowy znajduje się w początku układu współrzędnych, a współrzędna początkowego położenia samochodu jest dodatnia, czyli powiedzmy, że w prawą stronę nam rosną, więc niech tu będzie nasz samochód na samym początku. 15 metrów niech ma. No i co my wiemy? Kolejne współrzędne przemieszczeń, czyli widzimy, że nasz samochód przemieszcza się o 30 metrów w lewą stronę, czyli wyląduje na minus 15 metrów w takim razie. Następnie przemieszcza się 10 metrów w prawą stronę, czyli będzie w takim razie, jeśli 10 metrów w prawą stronę, bo mamy na plusie, tak, tutaj 10, czyli on będzie na minus 5 metrów wtedy w położeniu. No i ostatni manewr teraz ma minus 20 metrów, czyli w lewą stronę się przesuwamy i lądujemy na minus 25 metrów. I tak naprawdę ten samochód zakończy <laughs> swoje manewry w tym położeniu. Czyli my mieliśmy finalnie oblicz współrzędną całkowitego przemieszczenia samochodu. Ok, czyli mamy tak, minus 30, dodać 10 i minus 20. Możemy sumować te wszystkie rzeczy i dostajemy wtedy minus 40 metrów. To jest, można powiedzieć, możemy to nazwać nawet, że to jest delta x całkowite, niech będzie całkowite przemieszczenie. Następnie jego położenie po zakończeniu manewru, no i to już powiedzieliśmy, że jest to oczywiście minus 25 metrów, czyli x końcowe możemy zrobić, równa się minus 25 metrów. No i jeszcze mamy drogę, jaką w tym czasie przejechał, czyli sumujemy wszystkie te przemieszczenia już na plusie, bo droga jest w wartości bezwzględnej, czyli mamy tak naprawdę 30 metrów przejechał na początku, potem 10 i potem kolejne 20 metrów, co daje w sumie całą drogę 60 metrów. No i to kończy nam zadanie drugie. Zadanie trzecie. Rowerzysta przebył odcinek trasy o długości 40 km w czasie <clears throat> 1 godziny i 20 minut. Może wypiszmy sobie dane po kolei. L1 to 40 km, T1 to 1 godzina i 20 minut, to może zapiszemy, że to jest 1 i 20 60 godziny, czyli po skróceniu to jest 1 i 1 trzecia godziny, żebyśmy mieli już jedną jednostkę. Następnie w jakim czasie T2, czyli T2 nie mamy akurat, i z jaką średnią wartością prędkości, czyli 2 ja oznaczę może, rowerzysta przejechał następny odcinek o długości L2 jest równe 60 km. Jeżeli pokonał całą trasę ze średnią prędkością 25 km na godzinę. Prędkość średnią liczymy w następujący sposób, że bierzemy całkowitą drogę i dzielimy przez całkowity czas. Całkowita droga to, jak dobrze widzimy, jest to suma wszystkich dróg, czyli jest to w naszym przypadku 40 plus 60 km. Natomiast całkowita droga to suma obu czasów, czyli mamy 1 i 1 trzecia godziny plus T2, którego nie mamy, czyli musimy wyznaczyć jakoś T2. Ale wiemy, że ta prędkość średnia wynosi 25 km na godzinę, więc możemy podstawić i rozwiązać sobie takie równanie. Czyli 25 to 100 podzielone przez 4 trzecie plus T2. No to może pomnóżmy obustronnie razy cały mianownik. Wtedy dostaniemy 25 razy 4 trzecie plus T2 równa się 100. Możemy obustronnie podzielić przez 25, wtedy dostaniemy 4 trzecie plus T2 równa się 4. No i 4 trzecie przerzucimy na drugą stronę, czyli 4 odjąć, no 4 trzecie to 1 i 1 trzecia, co daje nam w takim razie 2 i 2 trzecie godziny. Czyli to jest nasz czas drugi. Pytanie jeszcze było o prędkość drugą, z jaką jechał, prędkość średnią drugą. No a prędkość to oczywiście droga przez czas, czyli teraz ta droga druga, czyli L2 w naszym przypadku, w przeciągu czasu czas 2, czyli 2 i 2 trzecie, czyli dostajemy 60 razy odwrotność tego. No 2 i 2 trzecie to jest 8 trzecich, czyli mnożymy razy 3 ósme. No i możemy sobie to nawet wklepać w kalkulator, nie musimy przecież się z tym męczyć, czyli 60 razy 3 i podzielone na 8 to jest 22,5 km na godzinę. No i to jest prędkość właśnie ta druga. No i to kończy nam zadanie trzecie. Zadanie czwarte. Ruch samochodu na prostoliniowym odcinku drogi opisuje równanie x równa się 150 plus 12t. Wielkości w równaniu są podane w jednostkach układu SI. Podpunkt A. Podaj współrzędną położenia początkowego w chwili t równe 0 i prędkość samochodu. No skoro mamy chwilę t równą 0, to możemy sobie podstawić za t0. No i dostaniemy 150 plus 12 razy 0, czyli 150 metrów. Ogólnie równanie ruchu samochodu opisujemy wzorem x równa się x0 plus v razy t. A to oznacza, że to, co stoi przy t, to jest właśnie nasza prędkość, a więc w naszym wypadku prędkość to będzie 12 metrów na sekundę, skoro chcemy w podstawowych jednostkach. Następnie mamy podpunkt B, po jakim czasie współrzędna jego położenia x będzie równe 210. No to możemy sobie za x wstawić 210.
I przerzucić 150 na lewą stronę, co daje nam 60 równa się 12t. Obustronnie podzielimy przez 12, czyli t jest równe 5 sekund, a więc po 5 sekundach będzie mieć taką współrzędną. No i jeszcze mamy podpunkt C, czyli w jakim czasie samochód przebędzie drogę 360 metrów na początek. No, wzór na drogę to prędkość razy czas. Pytanie jest w jakim czasie, więc przekształcamy sobie to do czasu, dzieląc przez v, czyli jest to droga przez prędkość, a więc 360 metrów podzielone na prędkość, powiedzieliśmy w podpunkcie B, że wynosi 12 metrów na sekundę, czyli 360 na 12 to 30 sekund, a więc tyle czasu zajmie przebycie tej drogi. Jeszcze pytanie, jaka będzie współrzędna jego położenia, czyli teraz wystarczy za t podstawić 30 do naszego równania, czyli dostaniemy 150 plus 12 razy 30, czyli 150 plus, no właśnie to 360 metrów, co daje nam w sumie 510 metrów, a więc tyle będzie wynosić jego współrzędna położenia końcowego. I to koniec zadania czwartego. Zadanie piąte. Samochód ruszając z miejsca pokonuje dystans 500 metrów. Może od razu wypiszmy sobie dane. Droga to będzie 500 metrów w czasie 30 sekund. Przez pierwsze 10 sekund jedzie ze stałym przyspieszeniem, czyli ma jakieś przyspieszenie, nie znamy, a potem ze stałą prędkością dojeżdża do celu, tej prędkości też nie znamy. Oblicz przyspieszenie samochodu w pierwszej części trasy i prędkość, z jaką dociera do celu. Ok, mamy drogę, więc pewnie trzeba wykorzystać właśnie tą drogę. Wiemy natomiast, że czas drugi, kiedy jedzie ze stałą prędkością, to będzie 20 sekund, no bo skoro cała droga trwała 30 sekund, no to pierwsza część 10 sekund, to druga część 20 sekund. No i teraz droga. Najpierw on porusza się ruchem przyspieszonym, a wzór na drogę w ruchu przyspieszonym to 1 druga AT kwadrat. No i to jest uproszczony wzór wtedy, gdy prędkość początkowa bądź końcowa jest równa 0. No i skoro mamy powiedziane, że samochód ruszając z miejsca, no to jego prędkość początkowa jest równa 0, więc możemy wykorzystać sobie ten wzór. Gdybyśmy nie mieli, że prędkość początkowa lub końcowa jest równa 0, trzeba by było dodać VP razy T, ale tutaj możemy sobie to pominąć, bo i tak to się nam wyzeruje. I to jest droga podczas przyspieszania. Natomiast jeszcze mamy drogę podczas jazdy ruchem jednostajnym ze stałą prędkością. No i to jest oczywiście V razy czas, nawet drugi, a to możemy napisać czas pierwszy.
No i teraz, co my wiemy? Wiemy jeszcze, że jeśli on się rozpędza, rozpędzi się do pewnej prędkości, to potem już jedzie z tą właśnie prędkością. Czyli możemy powiedzieć, że prędkość, jaką uzyska, to jest przyspieszenie razy czas pierwszy. Taką prędkość uzyska, to jest dokładnie ta prędkość, z którą będzie się później poruszał. Więc powstaje nam taki układ równań, który teraz musimy sobie rozwiązać. Czyli całą drogę, jaką przebędzie, to będzie 500 metrów. 1 druga razy przyspieszenia na razie nie znamy. Wiemy, że czas pierwszy to 10 sekund do kwadratu. Prędkości też na razie nie wiemy, ale możemy podstawić właśnie to, co tutaj sobie wyznaczyliśmy, czyli mamy A razy T1, czyli 10 sekund i razy T2, czyli 20 sekund. Nie piszę nigdzie jednostek, bo wszystkie jednostki są w podstawowych jednostkach układu SI, więc tak czy siak, jeśli ja będę liczył sobie A, to musi mi wyjść w metrach na sekundę kwadrat, czyli w podstawowych jednostkach przyspieszenia. No dobra, no to lecimy. 500 równa się 100 razy 1 druga, to mamy 50a, plus 10 razy 20 to 200a, czyli mamy 500 równa się 250a, obustronnie dzielimy przez 250, co daje nam, że a jest równe 2 metry na sekundę kwadrat. To jest nasze przyspieszenie. No i jeszcze musimy policzyć prędkość z tego drugiego wzoru, czyli prędkość to jest przyspieszenie razy czas pierwszy w tym wypadku, co da nam 20 metrów na sekundę, czyli z taką prędkością będzie się poruszał już do końca trasy. No i to kończy nam zadanie piąte.